Cześć wszystkim. Obiecałam Wam nagrać tematykę związaną ze świętami, z tym jak przetrwać podczas świąt i jak poradzić sobie z nimi później, a raczej ze sobą. Zacznę od początku. Pierwszą rzeczą, którą Was na pewno nie zaskoczę, będzie jedna jedyna rada, którą powinniście mieć w głowie, kiedy zasiadacie do świątecznego stołu. To jest umiar. Ja wiem, że tam na stole świątecznym jest pełno smacznych potraw i każdy byście chcieli spróbować. Jeżeli naprawdę macie chęć pofolgować sobie i zjeść to, co lubicie, czego nie jecie na co dzień, zróbcie sobie jeden taki dzień świąteczny, kiedy po prostu będziecie jeść wszystko, co na tym stole jest, ale po trochu i z głową. Nie musicie opychać się tak, żeby wasze brzuchy wyglądały jak brzuchy ciążowe i żebyście w ogóle nie mogli się ruszać. Naprawdę każdemu radziłabym, jeżeli ma chęć, zrobić sobie ten jeden dzień, spróbować sobie po trochu każdej potrawy, tak żeby poczuć, że mamy nawet lekki niedosyt, w taki sposób sobie jeść. I poruszajcie się troszeczkę, wyjdźcie z tego domu, wyprowadźcie z domu rodzinę. Wiem, że w większości miast teraz pada, że niekoniecznie jest ładna, świąteczna atmosfera za oknem, ale czasem warto po prostu się poruszać i pomyśleć o tym, żeby nie zalegać cały dzień przy tym stole i wyciągnąć troszeczkę tą rodzinę. Nie przerastać do tego krzesła i nie siedzieć jak świnka i się nie opychać po prostu do granic możliwości. Bo później nie będziecie się dobrze z tym czuć i wcale nie będziecie zadowoleni, że tak wyglądały te święta. To taka jedna podstawowa rada, która niestety dotyczy każdego. Jak wy postanowicie, to już będzie wasza sprawa. Kolejna rzecz, po co warto sięgać podczas świąt? Ja, tak jak Wam napisałam ostatnio w jednym poście, stawiam na pieczone, na pieczenie generalnie, na ryby. Jeżeli jakieś tam mięso chcecie spożywać, to pieczone. Warto też zwracać uwagę na to, jeżeli na przykład sami robicie jakieś tam ciastka, ciasteczka, żeby były z odpowiedniej mąki. Może być to mąka na przykład żytnia razowa typ 2000, ewentualnie 1850, bo wiem, że taka jest łatwiej dostępna w sklepach. Może być to mąka orkiszowa. Możecie troszeczkę wykluczyć sobie z tych, że tak powiem, smakołyków świątecznych takie totalne świństwa. Możecie też sięgać sobie po sałatki różnego typu. Fajnie, jeżeli będą z oliwą z oliwek na przykład, a nie z toną majonezu. Jeżeli już wybieracie tę z toną majonezu, to nie opychajcie się do nich jakimiś niebotycznymi ilościami chleba. A jeżeli już chcecie ten chleb, to starajcie się wybierać taki, który jest właśnie z tych samych mąk, które już wcześniej wymieniłam, czyli najlepiej żytnia razowa typ 2000 albo mąka na przykład orkiszowa.
Co jeszcze? Warto, żebyście na przykład, jeżeli sięgacie po owoce, spożyli sobie je w tych wcześniejszych troszeczkę porach dnia. Jeżeli ciasta, to sprowadza się wszystko do początku filmiku, według tego, jak go zaczęłam, czyli po prostu z umiarem. Spróbujcie sobie, zjedzcie, posmakujcie, ale nie opychajcie się po prostu tak, żeby później nie móc się ruszyć. Co jeszcze? Dobrze, gdybyście dużo pili na przykład herbaty, wody, takich napojów, powiedzmy, ewentualnie bezalkoholowych, bezcukrowych, niegazowanych, żeby wasz organizm, powiedzmy, mógł się oczyścić, a nie nazbierał tych wszystkich toksyn, które mamy z mało, że tak powiem, wartościowych produktów, które czasami trafiają na ten nasz stół świąteczny. A co jeszcze? Jeżeli chodzi o kwestie takie już trochę poświąteczne, z tego co się tak dowiadywałam, to przeciętnie wychodzi na to, że Polacy tak widzą na wadze u siebie od 2 do 5 kg więcej. Pamiętajcie, że w większości może być to woda spowodowana spożywaniem nadmiaru cukrów prostych. I nie macie co załamywać się i traktować tego jako po prostu żywy tłuszcz, który nabraliście po świętach. To nie jest tak, że nagle staliście się grubi i teraz trzeba zasuwać na siłowni 10 razy mocniej niż wcześniej, chociaż zawsze warto wyciskać z siebie ostatnie krople potu. Ale chodzi o to, żebyście totalnie nie załamywali się i nie myśleli, że zrobiliście sobie jakąś straszną krzywdę, bo tak jak powiedziałam, u większości osób okaże się, że jest to zatrzymanie wody w organizmie. Także stopniowo wracajcie sobie do tej aktywności. Nie rzucajcie się od razu na bieżnię, nie róbcie sobie tak silnych treningów, żeby po prostu ledwo dać z nimi radę, bo przeciążycie organizm i tak naprawdę nie będziecie w stanie zrobić takich treningów, jakie byście chcieli zrobić. Będziecie i tak ociężali po tych świętach, także lepiej z głową wprowadzić sobie tą aktywność z powrotem i nie załamywać się przede wszystkim tym, że nawet na tej wadze coś tam więcej będzie, bo możecie wrócić do normalnego żywienia i normalnego trybu życia zaraz po świętach. I pamiętajcie jedną podstawową rzecz. Nie zmuszajcie się do tego, żeby pochłaniać te wszystkie potrawy i nie zmuszajcie się do tego, żeby się totalnie nie ruszać, bo tak naprawdę to od Was zależy, jak spędzicie te święta i po co sięgniecie podczas nich. Nikt, ani jedzenie, ani myślę, że nikt z rodziny nie będzie wami sterował i wrzucał Wam do gardła wszystkie te posiłki. To Wy o tym decydujecie, to od Was zależy, co spożyjecie. I pamiętajcie, jakby te święta nie wyglądały, po nich wracajcie na prawidłową drogę, do swoich celów i róbcie swoje i niczym się nie przejmujcie, bo to tylko święta, które trwają parę dni. To tyle ode mnie, mam nadzieję, że troszeczkę Wam pomogłam, chociaż na pewno niczym nowym Was nie zaskoczyłam. Pozdrawiam Was.